Agnieszka Piesto, kanał Państwo Piesto, kanał o nieruchomościach i o przedsiębiorczości. Niewypłacalność, opóźnienia w płatnościach, upadłość, prywatna, konsumencka upadłość przedsiębiorstw. To są tematy, które coraz częściej pojawiają się wśród naszych znajomych, wśród naszych klientów, kontrahentów. Sama uczestniczyłam w takich negocjacjach, w których przedsiębiorca powiedział: Pani Agnieszko, wy jako druga strona negocjacji wydłużycie nam termin spłaty tej faktury, albo będziemy mieć ogromny problem, bo walczymy o przetrwanie. To już nie jest rzadkość, że ktoś mówi, że potrzebuje wydłużenia terminu, potrzebuje rozłożenia na raty, a jeżeli w ogóle chce płacić i chce walczyć o utrzymanie firmy, to jest bardzo dobra sytuacja. Natomiast jeżeli już te zobowiązania, ta niewypłacalność przekracza 3 miesiące, to powinien się przedsiębiorca poważnie zastanowić, czy już składać wniosek o ogłoszenie upadłości. 3 miesiące nieregulowania zobowiązań pieniężnych to jest pierwsza taka podstawowa przesłanka, o której mówią przepisy, aby zgłaszać wniosek o ogłoszenie upadłości. Druga przesłanka, która jest taką podstawą do zgłoszenia wniosku o ogłoszenie upadłości, to sytuacja, w której majątek spółki z o.o., majątek spółki akcyjnej nie wystarcza na pokrycie zobowiązań i ta sytuacja utrzymuje się przez 24 miesiące. Niewypłacalność spółki nie oznacza wprost i bezpośrednio tego, że już musi upadać, że już musi złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości, bo też może tak być, że firma oczywiście nie jest w stanie regulować swoich zobowiązań pieniężnych, czyli ma te zobowiązania niepopłacone, faktury niepopłacone powyżej 3 miesięcy, ale jest w stanie pokazać, że tak naprawdę sama też oczekuje na uregulowanie zobowiązań od swoich kontrahentów, albo ma aktywa, albo ma majątek, który pozwolą jej w bliższej czy dłuższym terminie spłacić te zobowiązania. I kolejna sprawa. Dużo osób zakłada, że jest tylko jedna droga, albo prowadzenie firmy, albo jeżeli coś nie idzie, to już upadłość. Dużo osób zapomina, że jest rozwiązanie takie pośrednie. To rozwiązanie pośrednie weszło w 2016 roku i to są przepisy dotyczące restrukturyzacji. I restrukturyzacja pozwala na rozłożenie w czasie, na pewno zdecydowanie można tutaj wnioskować o rozłożenie w czasie swoich zobowiązań, spłaty tych zobowiązań, ale też pozwala złożyć wniosek o zmniejszenie tych zobowiązań. Jeżeli wierzyciele się na to zgodzą, albo tak naprawdę wystarczy, że 1/5 wierzycieli wyrazi na to zgodę, to już możemy mieć pewność, że sąd zaakceptuje taki wniosek o rozłożenie tych płatności. Zwracam na to uwagę z tego względu, że bardzo wiele osób jest teraz w trudnej sytuacji, czy majątkowej, czy finansowej. Po prostu nie jest w stanie opłacać swoich faktur, nie jest w stanie prowadzić swojej działalności, bo mimo że dokłada dużo pracy, chęci, to tak naprawdę kontrahenci zalegają mu z płatnościami, w związku z tym też sama nie jest w stanie regulować swoich płatności. Dostajemy o to bardzo dużo pytań od naszych znajomych czy od osób, których udzielamy porad prawnych.
I zwróćcie, moi drodzy, zwróćcie, bardzo Was proszę, uwagę na przepisy restrukturyzacyjne, bo bardzo wielu przedsiębiorców zmęczonych tą sytuacją związaną z zamykaniem gospodarki, otwieraniem, zamykaniem branż, pozwalaniem na działalność, później zamykaniem jej za tydzień, za dwa, po prostu jest na tyle zmęczona, że woli po prostu rzucić to wszystko w kąt i powiedzieć: mam dość, ogłaszam upadłość, bierzcie ten majątek tej firmy, róbcie co chcecie. Jeżeli jest nadzieja na to, żeby utrzymać firmę i rozłożyć te zobowiązania, moim zdaniem warto jest jeszcze się postarać, warto walczyć o utrzymanie przedsiębiorstwa i złożyć wniosek o ogłoszenie postępowania restrukturyzacyjnego. Można złożyć dwa wnioski równolegle, czyli można złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości i można złożyć wniosek o postępowanie restrukturyzacyjne. Postępowanie restrukturyzacyjne będzie rozpatrywane w pierwszej kolejności i jeżeli sąd zgodzi się na taki układ, który zaproponujemy, to tak naprawdę zaczyna on funkcjonować, wchodzi w życie. Natomiast ogłoszenie upadłości to nie dzieje się z momentem przyjęcia wniosku przez sąd, to jest też proces, który musimy, to jest całe postępowanie, na podstawie którego sąd musi sprawdzić, czy jest majątek, czy jest co rozliczać tam, czy po prostu już nie ma nic, na kontach wiatr hula i tak naprawdę przedsiębiorcy już nie da się namierzyć. Z tymi rzeczami przyszło nam się mierzyć w tej naszej dziwnej rzeczywistości, ale pamiętajcie, że zawsze jest jakieś wyjście. Nawet to, że w tym momencie nie jesteście w stanie obsługiwać swoich zobowiązań pieniężnych, nie znaczy, że już musicie zamykać swoją działalność. Jeżeli jest światło i nadzieja, czyli jeżeli macie tutaj możliwość zwindykowania tych należności, to starajcie się utrzymać działalność. Łatwiej jest prowadzić działalność, która już istnieje, niż zaczynać wszystko od początku. Być może dla większości z Was, dla części z Was będzie lepszą sytuacją zaczynać wszystko od początku, czyli zamknąć jedną działalność i otworzyć inną w innej branży. To już tak naprawdę zależy od Waszych takich wewnętrznych predyspozycji i możliwości finansowych. Jeżeli macie pytania, wnioski, potrzebujecie porad prawnych w zakresie restrukturyzacji czy złożenia tych wniosków do sądu o upadłość, o restrukturyzację, to oczywiście dajcie znać. Nasi radcowie prawni są w stanie przygotować Wam takie wnioski. Dużo też o restrukturyzacji, o upadłości piszemy w naszej książce Kryzysoodporność, jak się zabezpieczyć, jak zabezpieczyć majątek prywatny, jak sprawić, żeby komornik nie zajął Wam wszystkiego, czyli majątku prywatnego i jednocześnie nie windykował Waszej działalności gospodarczej. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeżeli tak, to napiszcie proszę bardzo w komentarzach, czy rozszerzyć ten temat dotyczący upadłości, dotyczący restrukturyzacji. Mam nadzieję, że jak najmniej osób będzie musiało z Was skorzystać z tych wniosków o ogłoszenie upadłości i restrukturyzacji. Natomiast jeżeli jest potrzeba, jeżeli to są jedyne kroki prawne, które możecie podjąć teraz, żeby obronić w przyszłości Waszą, czy majątek prywatny, czy majątek firmowy, to oczywiście należy je podjąć, nie ma co zwlekać. W razie pytań jestem do Waszej dyspozycji. Pozdrawiam Was, trzymajcie się zdrowo. Agnieszka Piesto.